To to, że nam trochę dodali troszeczkę witamin i składników mineralnych, nie ratuje tej sytuacji. To jest zasłona dymna i nie dajcie się na to nabrać. Szczególnie tutaj chodzi mi o, pamiętajcie, im zazwyczaj ten skład jest krótszy, tym lepiej. Kłaniam się, Bartek Szemraj, strefa przemian kropka p l. Dziś powiem o tym, co robić, żeby nie dać się oszukać na zakupach. Serdecznie zapraszam. Już przechodzę do konkretów, tylko pamiętaj o tym, żeby kliknąć poniżej subskrybuj, to mi pomaga się rozwijać, a dwie trzecie osób cały czas tego jeszcze nie zrobiło. Bardzo proszę, naciśnij to, a my już przechodzimy do najważniejszych treści. Mam wrażenie, że producenci tych wszystkich rzeczy, które są na półkach w sklepach, doszli już do takiego mistrzowskiego poziomu, w których doskonale wiedzą, jaki kolor, jaka czcionka, jakie informacje, co dobrać, żebyśmy kupili dany produkt. I oczywiście to jest kwestia marketingu i nic w tym złego. Złe jest tylko i wyłącznie to, że czasami te hasła, albo te informacje, albo te opakowania niestety mają za zadanie wprowadzić nas w błąd. I przygotowałem kilka punktów, o których chciałem dzisiaj powiedzieć, dzięki którym będziecie mieli większą świadomość po prostu na zakupach. Czyli mam nadzieję, że w praktyce Wam się to przyda. Znaczy wiem, że Wam się to w praktyce przyda. Zresztą zaraz zobaczycie. Punkt pierwszy to produkt bez dodatku cukru. I dla niektórych oczywiście to może być oczywiste, że bez dodatku cukru nie oznacza, że nie ma cukru, ale z doświadczenia mojego już prawie dziesięcioletniego wiem, że bardzo dużo osób tego nie wie. Czyli bardzo dużo osób uznaje, że jak jest napisane na opakowaniu bez dodatku cukru, to to oznacza, że ten produkt cukru nie ma. To jest nieprawda. Produkt może mieć dziewięćdziesiąt procent cukru i może być bez dodatku cukru. Bez dodatku cukru oznacza zazwyczaj to, że dany produkt zawiera po prostu naturalnie występujący cukier. Czyli przykładowo, jak mamy sok i ten sok zawiera cukier z owoców, to tam możemy napisać, że on jest bez dodatku cukrów, dlatego że zawiera naturalnie występujące cukry. Czy to jest dobre, czy złe, to już temat na inny materiał. W każdym razie mi chodzi o to, żebyście po prostu mieli świadomość tego, że produkt z takim hasłem nadal może zawierać bardzo dużo cukru. A jeżeli ktoś na przykład cukier chce w diecie ograniczyć, no to wtedy powinien właśnie na to szczególnie uważać. Drugi punkt to czytanie etykiet. Dlatego, że jak sobie weźmiemy etykietę, bardzo często mamy podział na makroskładniki, czyli białka, tłuszcze, węglowodany. I teraz to, co jest najważniejsze, to węglowodany, bo tam dzieje się magia i bardzo dużo osób nie potrafi odczytywać tego, co jest na etykiecie. Dlatego, że przykładowo, jeżeli będziemy mieli napisane, że produkt zawiera osiemdziesiąt gramów węglowodanów i tam, gdzie jest zaznaczone w tym cukry, będzie na przykład jeden gram, to bardzo dużo osób powie, że ten produkt praktycznie w ogóle nie ma cukru. On ma węglowodany, ale nie ma cukru. I to jest coś, z czym bardzo długo walczę, dlatego że to jest częściowo prawda. To, na czym mi zależy, żebyście mieli świadomość, to jest to, żebyście wiedzieli, że węglowodany, czyli cukry złożone, one wchłaniają się do naszego organizmu i są trawione i wchłaniają się ostatecznie do naszego ciała jako cukry proste. Czyli jeżeli produkt ma węglowodany, to ok, One prawdopodobnie będą się wolniej wchłaniają do naszego organizmu, ale ostatecznie, pamiętaj o tym, one się wchłoną do naszego ciała jako cukier prosty. Czyli jeżeli mamy napisane, że tam jest osiemdziesiąt gramów węglowodanów, w tym cukry na przykład jeden gram, no to nadal to ma osiemdziesiąt gramów cukru. Tylko po prostu węglowodany to jest jakby cała ta grupa, która występuje, dlatego że jeszcze pod nazwą węglowodany na opakowaniu może być błonnik i mogą być jeszcze poliole, czyli alkohole cukrowe, takie jak erytrytol czy ksylitol. Więc pod tą nazwą jest tego znacznie więcej. I teraz tak, jak to odczytywać? Pamiętajcie o tym też, że oprócz tego, co powiedziałem na temat cukrów, że one się i tak wchłoną do organizmu jako cukry proste, mamy błonnik, który jest niewchłanialny. Więc tak naprawdę od ilości węglowodanów możemy śmiało odjąć ilość błonnika. Więc jeżeli produkt ma osiemdziesiąt gramów węglowodanów, a zawiera jednocześnie dziesięć gramów błonnika, to tak naprawdę tego wchłanialnego cukru będzie dziesięć gramów mniej, czyli siedemdziesiąt gramów. To jest dobra informacja dla nas, więc bardzo polecam jeść produkty, które mają błonnik zdecydowanie. Może być też tak, że jest napisane, że produkt zawiera, dalej zostajemy już przy tym osiemdziesiąt gramów węglowodanów, ale na przykład w tym jest zdecydowana większość polioli. Znowu dobra informacja dla nas, bo poliole się nie wchłaniają do naszego organizmu. Praktycznie w ogóle. Czyli na przykład taki erytrytol, jeżeli tam jest, to i tak nie musimy go w ogóle liczyć. Więc następnym razem, gdy sobie spojrzysz na opakowanie i zobaczysz, ile jest węglowodanów, mam nadzieję, że już będziesz wiedzieć, jak interpretować tę kwestię. Po prostu patrz na to, ile jest go ogólnie, bo tam, jeżeli tam nie ma cukru prostego, to wcale nie musi być super informacja dla nas. Kolejny punkt, tutaj jest troszeczkę mniej dietetycznie, a trochę bardziej finansowo. Zwracajcie uwagę na wagi produktów, dlatego że producenci zauważyli, że obniżenie wagi o pięć czy dziesięć gramów praktycznie dla większości osób nie robi żadnej różnicy i zostają z tą samą ceną. To jest różnica, bo jeżeli kupimy produkt, który ma sto gramów i kosztuje dziesięć złotych, a następnie cena zostaje dziesięć złotych, ale on już ma dziewięćdziesiąt gramów, no to pewnie jednorazowo nam to różnicy nie zrobi, ale w skali miesiąca czy roku, no to już ta różnica się robi. Więc pamiętajcie, robiąc zakupy, porównujcie sobie cenę do wagi. Na przykład tak jest z masłem. Jeszcze dwa punkty przed nami. Przedostatni to jest dodatek witamin i składników mineralnych. Zazwyczaj to nam się kojarzy, że to jest dobra informacja, ale znowu nie zawsze. To jest taka trochę zasłona dymna. Jeżeli sobie weźmiemy, szczególnie tutaj mam na myśli płatki śniadaniowe, gdzie one bazują bardzo często niestety na syropie glukozowo-fruktozowym, to jak ktoś tam dopisze, że to ma takie witaminy i takie minerały, to mamy wrażenie, że ten produkt jest zdrowszy. Zazwyczaj dobrze, że ten produkt ma dodane witaminy czy składniki mineralne, ale nadal one są dodatkiem. Podstawą danego produktu powinny być jak najzdrowsze składniki. I tak, jeżeli sobie weźmiemy płatki śniadaniowe, które składają się głównie z cukru, niestety, bo taka jest prawda, i jeszcze to jest syrop glukozowo-fruktozowy, to już jest w ogóle masakra, to to, że nam trochę dodali troszeczkę witamin i składników mineralnych, nie ratuje tej sytuacji. To jest zasłona dymna i nie dajcie się na to nabrać. Szczególnie tutaj chodzi mi o płatki śniadaniowe albo te wszelkie produkty, które są oczywiście pyszne, ale niekoniecznie zdrowe, szczególnie dla naszych dzieci. I ostatni punkt, moi drodzy, to bez glutenu.
To jest zazwyczaj dobra informacja, ale znowu, czasami to jest znowu zasłona dymna. Dlatego, że jeżeli dany produkt nie ma glutenu, to jest ok, zazwyczaj spoko, tylko weźmy sobie pod uwagę nadal, jakie tam są składniki. Bo często produkt, który ma wycięty, że tak powiem, ten gluten, niestety, ale ma dodane inne składniki, które mają go zastąpić. I niekoniecznie one będą wcale lepiej wpływały na nasz organizm. Więc tak naprawdę nie zawsze wiemy, czy produkt bezglutenowy jest lepszym czy gorszym rozwiązaniem. Czasami też zauważyłem, że produkty, które w ogóle nie mają glutenu naturalnie, też mają oznaczenie, że tego glutenu nie mają. To jest oczywiste, aczkolwiek ludzie o tym też nie zawsze wiedzą, więc to dodaje jakieś tam korzyści do tego produktu. Ja przede wszystkim przy tym punkcie polecam czytać skład. Pamiętajcie, im zazwyczaj ten skład jest krótszy, tym lepiej. Im mniej składników, których nazw nie potraficie wymówić, tym lepiej. Im prostsze nazwy, tym zazwyczaj lepiej. Oczywiście generalizuję, ale zazwyczaj tak jest. Tyle ode mnie. Koniecznie dajcie mi znać w komentarzach, który z tych punktów Was zaskoczył, o którym na przykład nie wiedzieliście, albo co byście jeszcze w ogóle dodali. Oczywiście jakiekolwiek pytania piszcie na kontakt małpa strefa przemian kropka p l lub tutaj poniżej w komentarzu. Pamiętajcie o naszej kompleksowej opiece dietetyczno-treningowej, w której dostajecie absolutnie wszystko, co tylko jest możliwe, po to, żebyście mieli jak najlepsze efekty, czyli nielimitowany kontakt z dietetykiem i trenerem, dostęp do planów treningowych, do zamkniętej grupy na Facebooku, do poradnika skutecznego odżywiania, do kursów, do e-booków, wszystko naprawdę, czego tylko potrzebujecie. Pamiętajcie też, że w najlepszej cenie na rynku. Link oczywiście do nas, do strefy przemian zostawiam poniżej w komentarzu. Tyle ode mnie. Dziękuję bardzo za obejrzenie tego filmu. Mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym. Kłaniam się, pozdrawiam, cześć.